251. Zabiłem jedno srebro, dało mi to 8 punktów. Zabiłem 7 złot, dało mi to 70 punktów. To ile jest teraz udziałów? Przecież 7 udziałów jest teraz, tak? Czy ile udziałów maksymalnie? 11. sezon Apex Legends oprócz nowej legendy, nowej mapy oraz nowej broni przyniósł duże zmiany w punktacji meczy rankingowych. I są one dość skomplikowane, ale myślę, że ostatecznie wyjdzie to nam wszystkim na dobre, bo mam wrażenie, że wprowadzają troszkę więcej balansu w to, ile punktów dostajemy za udany mecz, a za nieudany mecz i niekoniecznie udany mecz to musi być ten, w którym zdobyliśmy czempiona. Już wam po kolei tłumaczę, o co w tym wszystkim chodzi. Pewnie większość z was już to wszystko ogarnęła, ale dla tych, dla których nadal punktacja meczy rankingowych w obecnym sezonie Apexa jest czarną magią, mam nadzieję, że ten film będzie pomocny. Ja sam jeszcze niedawno do końca tego nie ogarniałem i nie byłem pewny. Jest sporo nieścisłości i sporo niejasności, zwłaszcza w tłumaczeniu na polskiej stronie Apexa, tłumaczeniu z angielskiego, bo tam mam wrażenie, że to tłumaczenie nie jest do końca dokładne i potrafi wprowadzić w błąd. Największą zmianą, która dotyczy punktacji za mecze rankingowe, jest fakt zniesienia limitu zabić oraz asyst. Teraz mamy nielimitowaną liczbę zabójstw i asyst, a jedynym limitem, jaki wynika z tej punktacji, jest to, że maksymalnie możemy zdobyć 175 punktów za asysty i za zabicia i do tego dochodzi maksymalnie 100 punktów za wygrany mecz. Także maksymalnie przed odjęciem punktów za koszt udziału w danym meczu możemy zdobyć 275 punktów i już wam po kolei rozbijam to, za co poszczególne punkty możemy zdobyć. Jedno zabójstwo standardowo daje nam 10 punktów rankingowych, ale jest też uzależnione od tego, kogo udało nam się wyeliminować. Jeżeli eliminujemy osobę o słabszej od nas randze, dostaniemy mniej punktów, a jeżeli eliminujemy osobę, która ma wyższą rangę od nas, otrzymujemy analogicznie więcej punktów i wygląda to następująco. Jeżeli pokonujemy osobę, która jest o 3 rangi od nas niższa, to się bardzo rzadko zdarza. Twórcy mówią, że jest to 0,1% wszystkich pojedynków w Apexie, kiedy mierzymy się z osobą o 3 rangi od nas niższą, to wtedy zamiast 10 otrzymujemy jedynie 3 punkty. Jeżeli są to dwie rangi, dostajemy 5, jeżeli jedna ranga to 8, jeżeli jest na równi, to jak powiedziałem, jest to 10, no i potem idziemy w górę. Jeśli pokonujemy lepszych od nas przeciwników, to jeżeli są lepsi o jedną rangę, to dostajemy 12, 2 15, no i 3 aż 20 punktów za jedną eliminację.
I pamiętając o tym, że maksymalnie możemy zdobyć za to 175 punktów. Więc możemy na przykład być na dalekim miejscu, ale wyeliminować 5 osób będących od nas o 3 rangi wyższe i dostajemy za to 100 punktów, mimo że byliśmy na przykład na 12, 13, 14 czy 15 miejscu w finale i nie doszliśmy wysoko, to i tak dostajemy za to sporo punktów. To, na co składa się jeszcze punktacja za zabicia i asysty, to jest jeszcze mnożnik ilości KP, czyli zabić i asyst w zależności od miejsca i on wygląda następująco. Do miejsca 10 nie ma żadnego mnożnika, potem liczbę zabójstw i asyst mnożymy przez 2, potem od miejsca 5 przez 5, od miejsca trzeciego przez 10 i za pierwsze miejsce 15 razy. Czyli na przykład, dla przykładu, jeżeli zajmujecie 8. miejsce, mając 3 eliminacje osób na waszym poziomie, to dostajecie 30 punktów za tę eliminację, plus 3 razy 2, bo byliście na 8. miejscu, czyli 6, plus 30, czyli 36 punktów za asysty i eliminacje dostajecie, zajmując 8. miejsce i pokonując 3 osoby na waszym poziomie. Do tego doliczamy już tylko 20 punktów za zajęcie 8. miejsca i razem za taki mecz otrzymujemy 36 plus 20, 56 punktów rankingowych. Wiem, że to jest skomplikowane, ale na pewno jak pogracie, to do tego dojdziecie, jak to dokładnie działa. Tak jak mówiłem, dla mnie też to jest strasznie zakręcone. Jest to wyższa matematyka i czasem wymaga Excela, ale gra liczy to za was, więc nie trzeba się tym zbytnio przejmować, a tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że to troszkę zbalansuje to, ile punktów dostajemy, bo często wypadają takie mecze, że nie uda się daleko dojść, ale uda się zrobić dużo killi i teraz te dużo killi będzie punktowane wyżej niż było to wcześniej, ponieważ tak jak powiedziałem, zniesiony jest limit zabójstw i asyst. Możecie zrobić 12 killi na samym początku, zająć niższe miejsce, ale za to dostaniecie te 175 punktów, więc myślę, że to zmiana na dobre. Do tych punktów za zabicia i asysty, do tych 175, tak jak powiedziałem, doliczamy jeszcze maksymalnie 100, już tylko zależne od tego, które miejsce w meczu zajmujecie i tak jak widzicie w tej tabelce tutaj nade mną, do 14 miejsca nie ma żadnych punktów, potem między 13 a 11 jest to 5, następnie od 10 do 9 10, 8, 7 20, 6, 5 30, 4, 3 40, za drugie 60 punktów i za zwycięstwo, tak jak powiedziałem, dostajemy 100 punktów.
Tutaj w tle macie mój przykładowy mecz z Golda, który rozegrałem jakiś czas temu i tutaj też można zobaczyć, jak to wszystko działa. To było to zwycięstwo, gdzie zdobyłem 8 udziałów, 5 zabójstw oraz 3 asysty. No i jak widzicie, po przemnożeniu, po wyliczeniu tych zabójstw i asyst byłoby więcej niż 175 punktów, ale gra automatycznie ogranicza nam to do 175 punktów za ten zestaw zabójstw i asyst. Do tego dostałem za pierwsze miejsce w grze 100 punktów, czyli razem 275 punktów, minus 24 punkty koszt udziału w złocie. Dostałem 251 punktów, bo tak koszt udziału w meczu nie został zmieniony i wygląda dokładnie tak samo jak do tej pory, czyli zwiększa się co 12, zaczynając od brązu, który kosztuje 0, potem silver 12, gold 24, platyna 36, diament 48 oraz master 60 punktów rankingowych. Po tym dość przydługim wykładzie, w którym mam nadzieję, że wyjaśniłem wam, jak teraz działa punktacja meczy rankingowych w 11 sezonie Apex Legends, zapraszam was na rundę, która skończyła się winem, który przed chwilą oglądaliśmy. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowy, a jeżeli chcesz oglądać moje transmisje live, to wbijaj na Twitcha. Miłego oglądania! Jeśli u ciebie wódka ma taki kolor, to nie chcę wiedzieć, gdzie mieszkasz.
Zobaczmy, co tam będzie.
Neutralizuję całą wrogą artylerię. Nareszcie cisza.
Znalazłem się na celowniku wroga.
Mam kłopoty!
Zaczynam ostrzał wroga. Ładuję osłony.
Powaliłam wroga.
Kurde, nie ma heavy nikt!
Potrzebuję ciężkiej amunicji. Postrzelili mnie!
No. I to się nazywa overcommitowanie, nie?
Walka jest za głośna. Uciszcie się. Ruszam na wroga!
Pierścień się rusza, przyjaciele.
Przeładowuję. Wyeliminowałam wroga. Atakuje nas inny oddział. Załatwiłam wroga. Nieźle jak na inżyniera elektryka, nie? Przeciwnik pokonany. Ogrodzenie postawione. Jeśli ktoś pokona ogrodzenie, będziemy wiedzieli.
Wróg się zbliża. Wróg w oddali. Cel tutaj. Osłony wyczerpane. Ładowanie.
Zaczynam ostrzał wroga.
Przeładowuję. Muszę doładować osłony.
Kontakt z przeciwnikiem.
Woo!
Ładuję osłony.
Przeładowuję.
Ruszam tutaj.
Tra-ta-ta-ta-ta-ta-ta, tra-ta-ta.
Tracę uszkodzenia.
Czas na
Jest tak na oko spoko.
Namierzyłam cel. Jest daleko.
Zabieram się do roboty.
To się nazywa overcommitowanie, nie? Niepotrzebnie podjeżdżają.
Wróg jest blisko. Strzelam.
Muszę się zająć ranami.
Przeładowuję.
Przeładowuję. Powaliłam wroga.
Więc nie można się niczego nauczyć.
Chwili na leczenie.
Wróg w polu widzenia. Przyjaciel. Mocno oberwałem.
Why, mate?
Muszę się zająć ranami.
Leczę się. Przecinam rozdarcie fazowe.
Ruszam na wroga.
Powstaj, Marvinie. Nasza ofensywa jest niewystarczająca.
Zamilczcie. Niech ucichną burze. Buduję ogrodzenie. Odgrodź siebie. Wroga.
Leci granat termitowy. Cel blisko.
Dostałam.
O nie! Inny oddział. Cel tam.
Ładuję osłony.
Wypuszczam gwiazdę energetyczną. Przeładowuję.
Wróg tu jest. Dostałam.
Dostałam.
Help, mate! He's solo! What the fuck? Now he isn't solo.
Strzelają do mnie. Ładuję osłony.
Osłony wyczerpane. Ładowanie.
Przeładowuję.
Niepotrzebnie.
Zobaczyłam światło, a ono odesłało mnie z powrotem.
Powali cel. Zlikwidować wroga.
Przyjaciele strzelają do mnie.
Przeładowuję. Ogradzam teren. Odgrodź siebie albo wroga.
Uwaga, nadciąga
Potrzebuję chwili na leczenie.
Przegrupujmy się tutaj.
zaopatrzenia.
Nie są w stanie mnie pokonać.
Zrzucę opatrzenia w powietrzu. Kocham łupy.
Oh, fuck!
Naprawiam swoje uszkodzenia.
Wait for it.
Drenaż.
Ostatni pierścień.
Otwieram ogień.
Nie.
Jestem pod ostrzałem.
Ładuję osłony.
Ładuję osłonę.
Przeładowuję. Ogrodzenie postawione.
Naprawiam swoje...
Rozstawiam ogrodzenie. Obwód połączony.
Jestem pod ostrzałem. Leci granat odłamkowy. Granat! Przeładowuję.
Strzela do naszego oddziału.
Przyjaciele strzelają do mnie.
Atakuję! Muszę doładować osłony.
Przeładowuję.
Nadlatuje granat.
Muszę trochę podładować osłony.
Został tylko jeden osób.
Znalazłem wroga.
Dostałam!
Strzelam.
Ładuję osłony.
Muszę trochę podładować osłony.
Woo! Mamy to! Skupienie było level hard.
Jesteście czempionami Apex.
Aaaa. Pierwsza gierka! Pierwsza gierka w ogóle dzisiaj, nie? To może już powinniśmy skończyć. <laughs> O, no nie było źle, nie było źle.